Hej, hej, witam w kolejnym materiale poświęconym The Long Dark na kanale. Ostatnio poświęciłem troszkę więcej czasu, żeby ograć sobie tryb nieszczęśnika, jeżeli chodzi o Long Darka. No i dzisiaj w zasadzie materiał, który ma trochę podsumować mój najlepszy run, w którym przeżyłem bodajże 8 dni i udało mi się zajść dalej niż myślałem, ale to wam skrócę za chwilę. No i garść moich przemyśleń propos nieszczęśnika, który dostał kilka zmian. Więc dobrze, zaczynając generalnie od tego, co przez te 8 dni udało mi się zrobić, miał się pojawić pełnoprawny materiał z 7 dni, bo jak dobrze wiecie, próbuję sobie teraz ogarnąć osiągnięcie Broken Body, czyli po prostu ograć sobie nieszczęśnika tak długo, dopóki nie dostanę wszystkich 6 infekcji. Będzie to w okolicach 50 dnia, jeżeli mnie pamięć nie myli. No i dobrze, jeżeli chodzi o ten 8-dniowy run, to przede wszystkim udało mi się wyjść z Wesołej Doliny, ponieważ przez długi czas wydawało mi się, że nie udało mi się tego w ogóle zrobić, ale o tym za chwilę, bo sobie się dowiedziałem jeszcze jednej ciekawej rzeczy. I jak to generalnie wyglądało? Klasycznie udałem się w zasadzie do domostw, żeby po prostu sobie poogarniać itemki. Znalazłem dosyć szybko zapałki i dodatkowo chociażby przybornik do szycia, żebym mógł sobie na szybko zrobić rękawiczki oraz czapkę i to sobie de facto zrobiłem w momencie, kiedy udałem się do zapory Thompsona i niestety nie przeszukałem sobie stodoły tej mniejszej, ponieważ po prostu chodził tam sobie niedźwiedź i de facto nie wiem, czy to przypadkiem nie sprawiło właśnie, że mój run po prostu skończył się po prostu śmiercią. No i później moim punktem docelowym było udanie się na szczyt Wilczej Góry oraz ulepszony plecak. Dlaczego? Ponieważ dodatkowe 5 kg udźwigu jednak na nieszczęśniku, gdzie cały czas musimy targać prawie że cały swój ekwipunek, no po prostu się przyda. Najnormalniej w świecie się przyda, a dodatkowo miałem nadzieję, że znajdę sobie po drodze śpiwór, czy chociażby hak, w zasadzie nie hak, tylko piłę po prostu, żeby móc się udać na szczyt Wilczej Góry i po prostu zgarnąć sobie itemki właśnie z wraku samolotu ze szczytu. I taki był de facto plan, który udał się połowicznie. Dlaczego? Bo plecak sobie ogarnąłem, generalnie prawie się tam również wywaliłem, zanim do samego plecaka doszedłem. Dlaczego? Ponieważ ominęły, w zasadzie nie miałem po prostu dodatkowej linki, którą trzeba było po prostu zrzucić do samej kopalni, ale przeszedłem po prostu kawałek dalej i sobie tą linkę zabrałem, ponieważ wchodziłem sobie alternatywną drogą, tą po prostu zaraz przy tym domku. Więc nie wchodziłem jaskinią, tylko wchodziłem jakby dołem, Doliną Echa, jeżeli właśnie chodzi o tą, o Wilczą Górę na Kanion Popielny i po prostu udało mi się tam po prostu wejść. A dlaczego prawie się wywaliłem? Bo po prostu prawie zamarzłem, ale trochę życia udało mi się generalnie zregenerować. Zeszłem ze szczytu Wilczej Góry ponownie do domku alpinisty, natknąłem się prawie że na niedźwiedzia.
No i starałem się wrócić, a w zasadzie udać się do przybrzeżnej autostrady kopalnią, ale niestety już się to zrobić nie udało, po prostu mówiąc krótko, zamarzłem. I naprawdę w zasadzie tak wyglądał cały ten run. Jeżeli chodzi o garść przemyśleń generalnie, dlaczego zginąłem. Po pierwsze, na sam początek po przespaniu pierwszej nocki nie wyruszyłem po prostu wyspany, przez co zabrakło mi kondycji, żeby biec, więc po prostu tego życia więcej straciłem tam. Dodatkowo na samym początku olewałem sobie temat zbierania sobie ziółek, a w zasadzie po prostu owocu dzikiej róży oraz grzybków na herbatkę i niestety nie znalazłem więcej po prostu suszonej kory brzozy, dzięki której mogłem sobie regenerować stan. Więc to był pierwszy błąd, jeżeli o to chodzi. No dodatkowo nie znalazłem śpiworu, który też by troszkę mi ułatwił, bo mógłbym chociażby przespać się w jaskiniach czy w innych miejscach, po prostu gdzie nie ma tego łóżka i dzięki temu mógłbym po prostu mniej tego zdrowia stracić, jeżeli chodzi chociażby jeżeli chodzi właśnie o kwestię zamarznięcia. No i dodatkowo niestety źle mi się przylosowała, źle, a w zasadzie najlepiej przylosowało mi się po prostu dolegliwości, bo jak dobrze wiecie, zawsze zaczynamy z osłabioną formą, a potem mi się jako druga infekcja wylosowała mi się po prostu chory umysł, dzięki czemu nie mogłem spać więcej niż 7 godzin i sama regeneracja zdrowia podczas snu została ucięta o 50%, a patrząc na to, że regenerujemy zdrowie tylko podczas snu, no to za dobrze to nie wynikało. Plus było dużo takich małych błędów typu odpalenie zapałki, a w zasadzie odpalenie ogniska od zapałki, pomimo tego, że miałem pochodnie, czy chociażby przygotowanie sobie herbatki z brzozy, kiedy byłem już wyspany, nie mogłem pójść spać, no to było szereg takich drobnych błędów, które doprowadziło mnie do takiego stanu, ale mam jeszcze kilka dodatkowych przemyśleń, jeżeli chodzi właśnie o nieszczęśnika. No i pierwsze, nieszczęśnik stał się troszkę łatwiejszy. I co mam na myśli mówiąc, że nieszczęśnik stał się łatwiejszy? Wydaje mi się, że jest o wiele więcej przelosowanych lokalizacji po prostu zwierząt, a w zasadzie no to jest dzięki po prostu aktualizacji, że te zwierzęta zmieniają swoją lokalizację, bo na początku nie kojarzę, żeby tak było, jeżeli właśnie chodzi o nieszczęśnika. Plus na samym początku w nieszczęśniku miałem faktycznie problem, żeby znaleźć sobie chociażby te głupie zapałki, żeby mieć jakikolwiek ogień, jakąkolwiek flarę czy coś. Na obecnie przy kilku moich podejściach za każdym razem praktycznie znajdowałem te zapałki. Nie było problemu, żebym nie znalazł sobie przybornika, no i po prostu mogłem sobie zabezpieczyć ręce oraz głowę przed odmrożeniami, więc pod tym względem było troszkę łatwiej. Tak samo no, całkowicie inaczej były przelosowane zwierzęta, jeżeli właśnie chodzi o tą lokalizację, pomimo tego, że cały czas wilki, przynajmniej u mnie tak było. Do tego mam wrażenie, że sama lokalizacja itemów jest całkowicie inna, w zasadzie potrafią się one o wiele częściej przelosowywać, ponieważ w większej ilości runów byłem w stanie znaleźć chociażby ten przybornik do szycia, dzięki czemu miałem czapkę, rękawiczki, plus dodatkowo byłem w stanie znaleźć sobie narzędzia typu młot, czy chociażby piłę do metalu, dzięki którym po prostu no, mój start będzie o wiele prostszy, jeżeli faktycznie chcę tego nieszczęśnika przejść w taki sposób, że wchodzę sobie na sam początek Wilczej Góry Oraz do kanionu popielnego. Nie wiem, czy to jest optymalna droga, jeżeli o to by chodziło, ale ja sobie staram tego nieszczęśnika tak w taki sposób zrobić, ponieważ jesteśmy w stanie sobie szybko ogarnąć dobre itemy, bo chociażby przy tym runie udało mi się dwa razy znaleźć po prostu spodnie wojskowe, więc jest to zawsze jakiś plus. I uwaga, to jest taki disclaimer, który generalnie ogarnąłem wczoraj, jak się jeszcze trochę przygotowałem do tego materiału, ponieważ znalazłem moją starą próbę z lutego tego roku, której całkowicie zapomniałem. I co się okazało? Okazało się, że praktycznie to był mój najlepszy run wcześniej. Dlaczego? Ponieważ udałem się bez zapałek, a to z dwoma flarami do przybrzeżnej autostrady, po prostu kopalnią. Olałem całkowicie tam od Wilczej Góry. I patrząc na to, że zbłądziłem we mgle, to nawet ten run wyglądał całkiem, ale to całkiem dobrze. No i dodatkowo się dowiedziałem, że po prostu chatki, do których możemy wejść, te randomowe w większości przypadków są po prostu spalone, jeżeli właśnie chodzi o nieszczęśnika, więc na tych domkach zbytnio polegać nie można, ale wydarzyła się pewna zabawna sytuacja, bo sobie wesolutko wracałem i szedłem do stacji benzynowej i mówię, wszystko fajnie, pięknie, chociaż tam trochę było wilków, ale miałem odpaloną pochodnię, więc mówię, nic mi się nie stanie. I obok tylko słyszę łosia, który miał naprawdę dosyć spory dystans do mnie, bo to było takie co najmniej jakieś 200 metrów, 150. Zresztą pewnie zobaczycie to zaraz na nagraniu. Mówię, nie, no spokojnie, mam pochodnie, to nawet jak widziałem, że na mnie szarżuje, to nie ma prawa, żeby on na mnie szarżował, bo powinien przestraszyć się ognia. Nie wiem, czy tak jest na innych trybach, ale się nie przestraszył tego ognia. I na najlepsze rany, a w zasadzie jeden z lepszych początków, to prawie się wywaliłem i ten run już tak dobrze nie wygląda. I to był taki moment, gdzie faktycznie ten Long Dark jest trudny i zabawny momentami, bo się naprawdę uśmiechnąłem, kiedy to zobaczyłem, a potem prawie zjadły mnie wilki. Ale generalnie żyję. Zobaczę, co z tego uda się jeszcze ciekawego ugotować. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o garść taką przemyśleń, jeżeli chodzi o nieszczęśnika. Prawdopodobnie zrobię wam z tego serię, jeżeli uda się faktycznie troszkę to przeżyć po prostu dłużej na jednym save'ie. Zobaczymy, jak już uznam, że jestem w stanie z tego coś więcej po prostu ugotować. To by było na tyle. Wypiszcie, co sądzicie o nieszczęśniku, a w zasadzie czy robiliście jakieś większe podejście do tego trybu i jak wam generalnie poszło. Mi idzie średnio, ale jest pole do tego, żeby faktycznie ten tryb sobie ogarnąć. Więc dzięki za uwagę. Do następnego. Hej, hej.